Cześć grzybofile, witam Was dziesiątego stycznia z okolic Myślenic. Pójdziemy sobie na grzyby w lasy okalające tutejszy kamieniołom. Jesteśmy na zachód od Myślenic. Byłem tutaj już raz. Znalazłem tu zresztą swojego ostatniego prawdziwka w minionym roku. To nagranie również możecie oczywiście znaleźć na moim kanale. Zobaczymy, co w tym roku uda się tutaj znaleźć. Właściwie jeszcze nie weszliśmy w las, a już udało się natrafić na pierwszy jadalny gatunek. Jest to, jak oczywiście wiecie, wodnicha późna. Na razie nie będę zbierał, może ją zbiorę w drodze powrotnej, bo wygodniej mi chodzić z koszem przyczepionym do plecaka. Na razie niech sobie na mnie czekają. Jak widać, są ładne, jeszcze dosyć młode, chociaż duże jednocześnie. Ale widać, że to nie są stare owocniki. Wodnicha późna to smaczny gatunek jadalny, rosnący pod sosnami. W ciągu minionych kilku dni temperatura i ogólnie pogoda wyraźnie sprzyjała grzybom. Było deszczowo i w miarę ciepło jak na początek stycznia, to znaczy kilka stopni na plusie w ciągu dnia i w granicach zera nocą. Więc są to już warunki, w których jak najbardziej zimowych grzybów możemy oczekiwać. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj je znaleźć. Jak widzicie, zaczynamy od lasu świerkowego. I tam dalej, może już pamiętacie, będzie też las już taki bardziej liściasty. Będzie też las sosnowy. Będą też różne takie troszkę podmokłe tereny z zalegającym martwym drewnem, na którym też coś może rosnąć. No i w którymś z tych miejsc może się coś znajdzie jadalnego. Jak standardowo w okolicznych lasach górskich się zdarza, także i tutaj można natrafić na stare mleczaje mające no co najmniej rok. To nawet nie są z ubiegłego roku pewnie, tylko z dwa tysiące osiemnastego. Poczerniałe, ale bardzo trwałe owocniki charakterystyczne właśnie dla mleczajów. Na tym młodym świerku zaciekawiło mnie coś z daleka wyglądającego na grzyby, ale gdy przyjrzycie się bliżej, to widać, że jest to po prostu żywica. Tak sobie kropelkowo przesiąkająca przez korę. Gatunkiem łatwym do wypatrzenia z uwagi na swoją kolorystykę jest pięknoróg. Wygląda on niemal jak płomienie ognia, takie malutkie ogniska usadowione na resztkach drewna. Można tu spotkać mniej śniegu niż w lesie położonym bardziej na południe. Spotykałem dwa miesiące temu <laughs> mniej więcej w wyższych partiach.
Więc tą zimę mamy, jak widzicie, bardzo łagodną tego roku, właściwie tych dwóch lat przełomu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Porównując z Puszczą Niepołomicką, którą odwiedziłem tydzień temu, dostrzegacie zapewne różnicę, ale chyba ten las również należy uznać za całkiem atrakcyjny, prawda? Zupełnie inny niż puszcza, gdzie mamy mnóstwo olbrzymich drzew zalegających martwych na ziemi. I tam mielibyśmy właśnie większe szanse na płomiennicę zimową czy na boczniaki. Tutaj takiego martwego, powalonego drewna jest dużo mniej. Mniej jest nawet pniaków. Natomiast możemy liczyć na różne inne gatunki, choćby wodnichy późne, które już Wam dziś pokazywałem na początku. Jakby to ujął Janusz Korwin-Mikke, oba te rodzaje lasów mają swoje.
Zady i walety, także.
A tutaj mamy troszkę młodsze mleczaje. Te najprawdopodobniej są jedynie ubiegłoroczne. Nie zdążyły jeszcze szczernieć, zachowując jeszcze swój biały kolor. Jest ich tu sporo, ale to też charakterystyczne dla wielu mleczajów właśnie taki sposób wzrostu. W ostatnich dniach widzę na YouTubie dużo filmów innych użytkowników, którzy znajdują zrzuty, czyli poroże zrzucone. I się rozglądam oczywiście, od zawsze się rozglądam, nigdy jeszcze nie znalazłem, ale chyba przynajmniej pierwszy raz trafiłem na miejsce, gdzie faktycznie jeleń czy jakiś inny rogacz sobie próbował poroże swe zrzucić, bo nie wygląda to na jakieś inne przypadkowe uszkodzenie drzewa, no ale trudno powiedzieć, na zrzutach się też za bardzo nie znam. Jak mówiłem, pozostają w sferze moich marzeń. Chociaż śladów zwierzyny tutaj dookoła jest dosyć sporo.
Była audycja kilka lat temu na temat grzybów, no nie?
Tak. Tak, tak. Można coś znaleźć o tej porze jeszcze też.
No to jest tam gdzieś rosną na przykład na drzewach, czy tam coś, są jadalne i no człowiek nie zna wszystkich tych gatunków, tak, nie?
Tak. No właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie, tak. <laughs> Więc szukamy. Zmierzamy w stronę bardziej sosnowego lasu, więc może się jeszcze uda trafić, a właściwie już, bo to na kolejny rok, podgrzybka brunatnego, jak mi się udało wcale nie tak dawno, bo dwudziestego trzeciego grudnia minionego roku. A jakoś największe szanse wydaje mi się właśnie na ten gatunek są w lesie takim czysto sosnowym, chociaż podgrzybki brunatne oczywiście rosną też pod innymi gatunkami drzew, ale najczęściej mi się je udawało znajdować zawsze właśnie w takich jednolicie sosnowych lasach. Tu już widzicie, przebija nam wioska pobliska z pomiędzy drzew.
I tak sobie troszkę bez planu, w miarę spontanicznie wędrujemy. Po drodze chciałem Wam pokazać gatunek, który już na moim ubiegłorocznym filmie z Hołczkowa widzieliście. Jest to łycznik ochrowy. Gatunek niejadalny, chociaż też zupełnie nieszkodliwy. Nie trujący w żaden sposób, tylko po prostu bez zastosowania kulinarnego. Jak widzicie, to jest grzyb blaszkowy. Gatunek blaszkowy, całoroczny, rosnący na drewnie drzew liściastych. Bardzo podobnie ten las wygląda jak ten fragment tego właśnie lasu, w którym znalazłem tutaj pod koniec listopada ubiegłego roku prawdziwka swojego właśnie ostatniego, więc no, ciągnie mnie. Zdaję sobie sprawę, że no, prawdziwek w styczniu to jednak trudna rzecz. Bardzo mało prawdopodobna, ale to, co się dzieje z przyrodą w ostatnich latach, daje jednak pewne prawdopodobieństwo nawet takiego znaleziska. Więc no nie mógłbym się tutaj chociaż trochę nie porozglądać. Właśnie wśród tych brzus i sosen w takim mieszanym lesie, takim właśnie identycznym, w jakim owego prawdziwka swego czasu znalazłem. Malownicze boczne słońce rozświetla świerkowy, mszysty las, co jakoś rekompensuje brak jadalnych grzybów. Póki co, ale jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa oczywiście, bo jeszcze sporo miejsc przed nami, w których mogą się pojawić czy to wodnichy późne, czy może, miejmy nadzieję, jakieś właśnie boczniaki, czy inne jadalne gatunki, które o tej porze roku można znaleźć. W lesie można znaleźć różne rzeczy. Niestety nie każde znalezisko jest pożądane. W tym przypadku znaleźliśmy telewizor w środku lasu. Komu się chciało tu go przytargać. Naprawdę nie łatwiej było gdzieś zutylizować bliżej domu. Prognoza pogody na szczęście na dziś nie zawiodła. Dzień jest stosunkowo słoneczny i dosyć ciepły, jest sześć stopni Celsjusza powyżej zera, co jak najbardziej sprzyja leśnym wędrówkom. O, tam są sarny. Tam są. Widzicie? Przeskoczyły na środku kadru.
Tak właśnie słyszałem, że coś tupta po liściach. Odgłosy z okolicznych wiosek są coraz głośniejsze. Tym bardziej nie zbliżamy się jeszcze do krawędzi lasu, by iść łąką wzdłuż lasu, tylko raczej sobie górą omijamy wioskę. Powoli już się kierując w stronę samochodu, chociaż jeszcze drugie tyle, ile przeszliśmy dziś, nadal przed nami. Tyle, że już w drugą stronę. Jednak łąki na skraju lasu kuszą mnie zbyt mocno, żeby je ominąć. Jak pamiętacie, poprzednim razem, gdy tu byłem, znalazłem właśnie w takim starym sadzie czubajeczki ciekawe, trujący gatunek. Może teraz jakieś czubajki się trafią jeszcze. Miałem pecha w ubiegłym roku do kań. Nie znalazłem ani jednej kani. Aż wstyd, prawda? Może jakieś stare się trafiały, nie jestem pewien. To może nie być tak, że zupełnie tego gatunku nie widziałem, natomiast nie jadłem żadnej kani, więc ewidentnie nic nadającego się nie znalazłem. No już dotarliśmy właściwie do zabudowań, ale widzimy, są sosny, chociaż to akurat tak pojedynczy rządek, to chyba tam za wiele może nie być. Chyba nawet tam dalej jest właśnie ten sad, w którym były czubajeczki. Jest dosyć mgliście, ta widoczność nie jest genialna, ale też nie sposób powiedzieć, że nie ma żadnych widoków. Te tereny są bardzo ładne, okoliczne. Czy to tu był ten sad? Chyba tak. Chyba tutaj były czubajeczki. Ciekawe, czy jeszcze pozostałe owocniki, czy uległy już rozkładowi. W sezonie zawsze sprawdzam takie miejsca, bo czasem można trafić na jakiś ciekawy gatunek. Jest trochę brzus. W sezonie na pewno jest to miejsce odwiedzane przez okolicznych mieszkańców poszukujących choćby koźlarzy. A o tej porze roku to się raczej nie ma co łudzić, ale nigdy nie wiadomo, więc nie odpuszczam sobie również takich pojedynczych brzuzek na skraju lasu. Tubylcy goszczą nas ławką, na którą natrafiliśmy po drodze. Idealne miejsce na przerwę, na przekąszenie kanapki i parę łyków herbaty z przyjemnymi widokami. Ale na przerwę na kanapki trzeba zasłużyć, więc na razie najpierw sobie sprawdzę, czy czasem coś tutaj nie rośnie w tych krzaczorach tak zwanych. Widać, że jakiś ciek wodny tam musi być. Jakiś wilgotny teren. Trochę drzew liściastych.
Więc tak na szybko sobie obejdę te miejsca tutaj właśnie na wprost. I po prawej stronie, no to ewidentnie tam jakiś strumień musiał sobie iść. I nad nim też drzewa liściaste, czyli może płomiennice, może boczniaki. Trzeba to sprawdzić. Oczywiście jeśli tylko tubylcy zbierają zimą grzyby, no to pewnie te miejsca są im znane i sprawdzone. Wielbiciele boczniaków na pewno ich nie omijają, więc moje szanse może nie są też z uwagi na ten fakt jakieś szczególnie duże. A szkoda by było nie spróbować, skoro już tu przyjechałem specjalnie z Krakowa. Dużo czasu nie powinno to zająć. A nie jest to jakiś duży obszar. Zgodnie z podejrzeniami jest ciek wodny w postaci tego oto strumienia, tak jak sądziłem. Są też drzewa liściaste na jego brzegach. Są też powalone drzewa, czyli jak najbardziej wszystko, co sprzyja płomiennicy zimowej, czy też boczniakom. Drodzy Państwo, mamy już pierwszy zwiastun wiosny. Do Wielkanocy jeszcze naprawdę całkiem daleko, dopiero dziesiątego stycznia. A jednak mamy już bazie. No co poradzić, taki mamy klimat. Wobec tego, jak są bazie, to mogą też być czarki szkarłatne lub austriackie. Gatunek, którego jeszcze na żadnym z moich nagrań nie miałem Wam okazji pokazać, jako że zamieszczam nagrania od minionego lata, a czarki występują przede wszystkim na wiosnę. Ale bardzo charakterystyczny gatunek i na pewno w tym roku go Wam przedstawię i szerzej go sobie omówimy. Tym bardziej, że jest to grzyb jadalny. A co tam czarki? Przy takich warunkach pogodowych to i smardzów możemy się spodziewać. Naprawdę to już właściwie wszystko, co sobie wyobrazicie jako najbardziej absurdalne pod kątem gatunku niepasującego do pory roku w tych okolicznościach, które mamy w ostatnich latach, a zwłaszcza miesiącach, wydaje się całkiem możliwe. Tak ciepła zima, niemalże bez minusowych temperatur, Sprawiająca, że do późna rosną gatunki jesienne i letnie, a tym razem, że wcześniej pojawiają się gatunki wiosenne, jeszcze zimą. Może poznajecie, to jest to samo miejsce, w którym wyszedłem z lasu, gdy byłem tu poprzedni raz. Jestem tu drugi raz w sumie. Może nie pokazywałem, ale może sobie przypomnicie, tam kawałek dalej będą sosny, w których liczyłem wtedy na rydzę, ale to jest zaledwie niewielka kępka sosen, więc też za wiele nie oczekujmy. Ale chociażby kilka wodnich późnych też by się przydało. Nie wzgardziłbym. Zwłaszcza, że to jest naprawdę smaczny gatunek. Nie ma co uznać, że jest powód do gardzenia nim nawet przy występowaniu ewentualnym pozornie smaczniejszych, bo bardziej znanych gatunków jadalnych. Te wodnichy i tak bym pewnie zbierał. Tyle, że tym razem specjalnie ich wypatruję, bo nic innego nie mam. No i są oczywiście, jak żeby mogło być inaczej, śliczne wodnichy późne. Jak widzicie, rosną sobie w sporych grupach. Tu, tu. Dosyć charakterystyczny gatunek jadalny. I tutaj są, widzicie, jakie ładne. I tutaj, i tam się jeszcze chowają. Zobaczcie, ile ich jest. Tu pod liśćmi, pod trawą właściwie, tu też. Tutaj jakaś wielka, ale ta to raczej się już nie nada. Tu też ta raczej za stara troszkę, ale może jeszcze też się przydać. I tu kolejne. Całkiem sporo na tak malutkiej powierzchni. Te kilka sosen obdarzyło mnie kilkunastoma wodnichami późnymi. I pora w drodze powrotnej do tejże ławeczki idealnej na przerwę sprawdzić jeszcze te zarośla. No niestety nie jest tu aż tak łatwo znaleźć płomiennicę czy boczniaka, jak to udawało mi się pod koniec grudnia w Wielkopolsce, w nadrzecznych, podmokłych terenach. Jak zapewne słyszycie, zbliżamy się już do samochodu. Może poznajecie, że te okolice już dziś mijałem, ponieważ, jak wspomniałem na początku filmu, coś tu jeszcze mam do zebrania. Czyli to, na co udało się natrafić dopiero wchodząc do lasu, a kiedy to nie chciałem już koszyka brać w użytek. No i jak widzicie, jest, czekała na mnie wodnicha późna. Tutaj jeden owocnik, trochę odchodów. Nie wiem, czy one tu były. Sprawdzimy potem na nagraniu. No i kolejne wodnichy późne.
Razem sztuk trzy, ale całkiem dorodne. Biorąc pod uwagę to, co miałem do tej pory w swym koszyku, no to troszkę one wzbogacą te zbiory. A poza tymi oczywiście w okolicy jest ich jeszcze więcej, bo tak właśnie wodnichy późne lubią rosnąć. Ale mamy tu też płomiennicę zimową. Miła niespodzianka na koniec. No patrzcie. I ktoś nawet je tutaj ciął, ale postanowił z jakiegoś powodu zostawić. Trudno zrozumieć dlaczego. Wyraźny ciemny trzon, dosyć rzadkie blaszki. Ewidentnie mamy tu kępkę płomiennicy zimowej, czyli drugi gatunek jadalny, który dziś zbiorę. Bardzo fajnie. Nie wiem, na ile jesteście usatysfakcjonowani moimi <laughs> dzisiejszymi zbiorami. Ja jestem, bo też zawsze priorytetem jest dla mnie mile spędzony czas, a to się bez wątpienia udało. Tymczasem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego mojego filmu, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Do następnego razu. Cześć!